Pani profesor, wiele zmieniło się w hematoonkologii, wchodzą nowe leki i te nowe leki też pojawiają się w przewlekłej białaczce limfocytowej i w chłoniaku z komórek płaszcza. Na co czekamy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w tych nowotworach?
W tych nowotworach czekamy na z jednej strony nowe schematy w leczeniu pierwszej linii, jak i nowe leki dla chorych na oporną nawrotową postać przewlekłej białaczki limfocytowej. W kontekście pierwszej linii czekamy na schemat z wenetoklaksem i z nowym inhibitorem kinazy Brutona, czyli acalabrutinib i venetoclax. Natomiast w przypadku opornej nawrotowej przewlekłej białaczki limfocytowej czekamy na inhibitor B T K trzeciej generacji, już trzeba powiedzieć, czyli pirtobrutinib, który może przynieść korzyść pacjentom, którzy otrzymali już terapie, które są aktualnie dostępne w programie lekowym, czyli inhibitory B C L dwa i inhibitory B T K, takie, które stosujemy obecnie, czyli w ramach programów lekowych, czyli ibrutinib, acalabrutinib, zanubrutinib. Natomiast jeśli pacjent wyczerpie te dostępne opcje, to właściwie może otrzymać pirtobrutinib, który jest zarejestrowany przez Europejską Agencję Leków tylko w przypadku zgłoszenia, wystawienia wniosku o terapię ratunkową, czyli R D T L. No bardzo by nam zależało, żeby to leczenie było dostępne w programie lekowym i również ten lek jest zarejestrowany dla pacjentów z chłoniakiem z komórek płaszcza, również po tych dostępnych lekach, które w chwili obecnej mamy.
Czym ten lek różni się od wcześniejszych generacji inhibitorów kinazy Brutona?
Tak, on łączy się w inny sposób z kinazą Brutona, dlatego ma szansę być skuteczny, jeśli pojawią się w trakcie leczenia mutacje, które sprawiają, że jest oporność na ibrutinib, na acalabrutinib czy na zanubrutinib. Więc tutaj ten mechanizm działania jest inny, on się również, no przede wszystkim łączy się w inny sposób z kinazą Brutona.
Czyli może być skuteczny u tych pacjentów, u których nieskuteczne okazało się wczesne, wcześniejsze leczenie.
Tak. Dokładnie, do, dokładnie tak, a ponieważ te leki są stosowane, no w sumie część z nich od niedawna, ale mamy też pacjentów w badaniach klinicznych, które te ścieżki przeszli. Mamy pacjentów, którzy mają niekorzystne rokowanie i czas odpowiedzi jest u nich krótki. I jeżeli to jest taka postać przewlekłej białaczki limfocytowej, to potrzebne jest to, aby pacjent otrzymał nowe leczenie szybko.
Pani profesor, wiele zmieniło się też w leczeniu szpiczaka plazmocytowego, ale wciąż też pojawiają się nowe terapie, nowe schematy terapijne, które czekają pacjenci. Na co najbardziej czekają pacjenci w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jeśli chodzi o szpiczaka plazmocytowego?
Zdecydowanie podobnie jak w roku dwa tysiące dwudziestym piątym czekamy na terapię C A R T, Mamy dwie terapie tutaj zarejestrowane przez E M A i one obie są w procesie refundacyjnym, mają nieco inne wskazania w odniesieniu do linii terapii i dla pacjentów jest to szalenie ważna opcja, bardzo na nią czekamy. No i druga to jest post-, to jest postać właściwie immunoterapii, jest to immunoterapia połączona z lekiem cytostatycznym, czyli belantamab mafodotin. To jest bardzo ważne, że ten lek w schematach skojarzonych jest dostępny już od drugiej linii. Więc skuteczne leczenie już od drugiej linii. Wiemy, że generalnie w szpiczaku my stosujemy schematy skojarzone. To nie jest tak, że jest jeden lek monoterapii po drugim, tylko zastosowanie określonej pierwszej linii ogranicza nam w dużej mierze, nie możemy już zastosować tych leków, które zastosowaliśmy. A belantamab jest zupełnie nową opcją, o nowym mechanizmie działania, więc również na tą terapię, żeby one się dwie uzupełniały, bardzo czekamy.
Mhm. I to jest lek, który można stosować, który trzeba stosować w schemacie leczenia.
Tak, tak, tak. Mamy tutaj dwa schematy leczenia, więc to jest też ważne, że w zależności od tego, czy pacjent otrzymał lenalidomid w pierwszej linii, czy otrzymał bortezomib w pierwszej linii, my możemy tą, tą terapię dostosować do tego, co pacjent otrzymał w poprzedniej linii leczenia.
Co te nowe linie terapii mogą zmienić w życiu pacjentów ze szpiczakiem?
Mogą przede wszystkim wydłużyć czas przeżycia. My w chwili obecnej jeszcze chorych na szpiczaka plazmocytowego nie potrafimy wyleczyć, ale szpiczak stał się chorobą przewlekłą. Czas przeżycia tych chorych jest zdecydowanie dłuższy niż w ubiegłych latach. No i staramy się, aby nie tylko był on jeszcze dłuższy, ale też aby byśmy mogli poprawić jakość życia pacjentów.